Szalała, szalała, ej, rybeczka zawołał. Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, chłopaku za tobą. Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, chłopaku za tobą. Szalała, szalała, ej, bo jej się pić chciało. Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, bo chłopców nie mało. Ale ja nie będę, ale ja nie będę, ej, bo chłopców nie mało. Szalała, szalała, ej, bo nie miała wody. Czarnym mrugą, czarnym mrugą, ej, do mnie chłopiec młody. Czarnym mrugą, czarnym mrugą, ej, do mnie chłopiec młody. Kamienia na kamień, ej, przeskakuje brzoska. Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, ej, co ma czarne łoczka. Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, ej, co ma czarne łoczka.
Ja tylko przypomnę, iż nasze roztańczone przedszkolaki, które zaprezentują się w tańcu dźungla, a później, ale to już w dalszej części w tańcu disco, tak? Zgadza się? Zgadza się. Jest trema? Jest trema? Nie ma. Halo, piękna kobieto, jest trema?
Jest.
Delikatna jest, taka mobilizująca, prawda? Oj, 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 ale to nie widać, prawda? Nie widać. Świetnie. Nasze roztańczone przedszkolaczki zostały bardzo skrzętnie przygotowane pod okiem pani Ani Binek. Jeszcze raz gorąco zapraszam na występ. Utwór będzie naprawdę konkret. A później co usłyszymy, szefie? No, pan kierownik się zamyślił tutaj. No, Patrycja, to w takim razie co usłyszymy? <laughs> Się śmiała z kumpla, a nie wie. Co będzie? Biedroneczki są. Dobrze, myślałem, że wciapeczki. Dobrze, czyli na początku słoneczka, później biedroneczki. Brawa dla naszych bobasów.
Otóż się tu złamany, dlaczego choć kiedy rzekomo czerwony kapelusz ma plamy, biedroneczki są kropeczki i to palą sobie u motylka plamek kilka, sobie sobie trochę cenki, sto piętki, liliowe tulipaki, Grzybku też masz łapki i krzyczy kapelusi, gdy wcale się nie smuci.
Za to to można przekopywać. No ja nie będę się nic nie przeszkadzał.
Marysia błękitne ma oczy, a wrócę dołeczek uroczy. Ten w sercu ma smutek po brzegi, bo nosek Marysi jest bieli. Biedroneczki są kropeczki i to palą sobie. U motylka plamek kilka, sunie sobie. Trochę centki, sto piętki, liliowe tulipaki, kroki widać woda. Więc trzeba do wiosku, że tym właśnie jest uroda. Że piegi są na nosku.
Są! Zobaczcie, zobaczcie Państwo.
W rytmach disco. Wszystkie przedszkolaki zapraszamy tutaj do nas.
Masz piątaka, nie ma więcej.
Na naszą umówioną scenę. Zapraszamy, zapraszamy.
A to z Adamem, Adam będzie wydać do Adamem to.
Czy są już wszyscy? Jeszcze nie. Jeszcze. Przypomnę, naszą młodą grupą taneczną opiekuje się pani Ania Binek, tak? O! Jeszcze ktoś się zawieruszył? A Majka tam gdzieś, tak, widziałem ją z głową w wacie cukrowej gdzieś. No nie słyszy, trzeba krzyczeć. Krzyczymy: Majko! Wyciągnij głowę z waty cukrowej! I przyjdź tu do nas. Majka, jest już Maja? Jest. Maja u Gucia była chyba. No. Guciowi buziora dała. Zatem super! W rytmach disco zachęcam wszystkich. Można, dziadek z babcią również może tutaj bioderkami poruszać teraz, pobawić się.
Bateria. Ale się.
Co?